Witajcie! Dzisiaj zrobimy sobie prostą pieczonkę w kociołku. Zaczynajmy! A potrzebujesz karkówkę, olej, kapustę, sól, cayenne, pieprz czarny, pieprz ziołowy, cebulę, marchew, pietruchę, ziemniaki i smalec. Dzień wcześniej przygotuję sobie kilka rzeczy. Najpierw obgotuj kapustę, aby liście były miękkie. I zdejmij kilka liści. I wrzuć je do pojemnika. Do misy wrzuć pieprz ziołowy, cayenne, pieprz czarny, sól i podlej to odrobiną oleju. Wszystko wymieszaj. Mięso podziel na mniejsze kawałki. I wytaplaj w tej marynacie. Zapakuj wszystko i jedziemy. Pokrójmy trochę rzeczy. Cebulę w pióra. Ech, trudne warunki. Obierz pietruchę i marchew.
A także ziemniaki. I pokrój je, nie za drobno. No to składamy nasz kociołek. Wyłóż go liściami kapusty. Na dole ułóż mięso. Na nim ułóż pietruchę, marchew, cebulę. A na górze ziemniaki. Dodaj sól, jałowiec i pieprz. O jałowcu nie wspomniałem, wspominam teraz. I wyłóż trochę smalcu. Przykryj to pozostałymi liśćmi kapusty. I zamykaj, kociołek złożony. Jeszcze tylko ogień. I zawieszaj kociołek. U mnie minęło jakieś trzy godziny, ziemniaki są miękkie, zabieram. I masz wspaniałą pieczonkę z ogniska, widzisz, jakie to jest proste. Zachęcam wszystkich. Możesz dodawać inne składniki, układać warstwami na przemian. Ja zrobiłem najprościej. A wyszło wspaniale, rozpadające ziemniaki, miękkie warzywa i delikatne mięso. Wszystko aromatyczne i wyborne. Zachęcam do subskrybowania mojego skromnego kanału, postawienia mi wirtualnej kawy, link masz w opisie. Polub to wideo i do następnego. Hej!